Subskrybuj nasz kanał. Cześć dzieciaki! Witamy Was w serii Nauka Alfabetu z Igiełką i Dominikiem.
W dzisiejszym odcinku nauczymy się litery
Ę. To jest duża litera Ę, a to jest mała. Dominik, pokaż dzieciom, jak zapisać tę literę w zeszycie.
Igiełko. Już się robi. Najpierw duża literka. Okej. A teraz mała literka. O, udało się. Spójrz, Igiełko.
Brawo, Dominik! A teraz, dzieci, zastanówcie się, w którym wyrazie znajduje się litera Ę. Jest to na przykład gęś, wędka, tęcza. Gęś, wędka, tęcza.
Gęś. Wędka. Tęcza. Super! Dziękuję ci, Igiełko, za wspólną naukę. A teraz czas na powtórkę.
Świetny pomysł, Dominiku. Zaczynamy! Sprawdzian wiedzy. Na planszy pojawią się trzy karty. Na której z nich znajduje się litera Ę?
E to proste, jest tutaj.
Tak, brawo! No dobrze, Dominiku. A teraz kolejna zagadka. Wskaż mi proszę, w którym wyrazie jest literka Ę.
Literka E znajduje się w wyrazie gęś.
Zgadza się! Okej, a teraz drugi zestaw kart. Zgaduj, Dominiku.
W wyrazie wędka znajduje się E.
Prawidłowa odpowiedź. Ostatni zestaw kart przed nami. Którego wyrazu szukamy, Dominiku?
W wyrazie tęcza znajduje się literka E.
Fantastycznie! Gratulacje, Dominik! To już koniec. Poznaliśmy dzisiaj nową literkę. Zapraszamy Was na kolejne odcinki.
Do zobaczenia, dzieciaki! Pa, pa!
Pa, pa!